Tam Krystian, a to mój tata.
O, cześć, cześć.
Dziś jest akcja ze spychaniem śniegu z John Deere'em. Bo to proszę, zapraszam. Dawno, dawno nie było filmu ze śniegiem, bo nie mieliśmy takiego pomysłu. I był śnieg za gruby.
Znaczy, wcześniej śniegu nie było.
Tak. I jeszcze wcześniej to nie było John Deere'a.
<laughs> Zgadza się.
I czwóreczka. Ja na czwórkę. O.
Jak się jeździ?
Dobrze.
Masz zimówki?
Świetnie.
Masz opony zimowe?
No. Wow.
Sprawdzimy, czy nie ułamało. Nie. Tylko to się...
Wszystko w porządku ze sprzętem?
Tak, ale trochę
Co się stało?
jeden ząb się skrzywił.
Jeden ząb się skrzywił, który?
O, te dwa.
Te dwa się skrzywiły.
Chyba dlatego. A wiesz, którego ja dzisiaj zniszczyłem? Tego.
Którego zniszczyłeś dzisiaj?
Od tego.
Chyba za szybko jechałeś.
Szybko, nie widziałeś?
Widziałem, tylko tak go tak śmigłeś.
Trochę. A wiesz, tata, że nawet John Deere potrafi na trawie spychać śnieg?
No nie mów. Nawet na trawie twój John Deere potrafi spychać śnieg?
Tak.
Zaraz to zobaczymy. A powiedz jeszcze wszystkim, jak się twoje pieski nazywają? To jest?
To jest pus. To jest pusia.
Ruda, Ruda Pusia, tak? A to?
A to jest puszek. A to jest kotek.
No.
Nazywa się Mrucuś.
Pewnie.
Raczej kulka.
Kulka, mruczuś. A
To hamulce nie działają.
pokaż jeszcze wszystkim, Krystianek, jakiego masz przerobionego gokarta.
Chodźcie. Pokarda nie było nigdy na odcinku, bo go nie było. Nazywa się teraz Kład.
Trochę.
Dobra. Opowiedz o gokarcie. Czyj to był pomysł?
Mój, bo to jest kierownica, to jest od starego roweru.
Z kierownicą. I ty nie chciałeś, żeby jej skracać, prawda?
Nie.
To wyjedź na beton, pokażę, że...
Nie da rady.
Bo to jest gokart driftowy, prawda?
Tak.
Pokaż wszystkim, jakie ty drifty robisz.
360.
Zgadza się, 360 w powietrzu. Ile to trzeba ćwiczyć, żeby opanować takiego dzika?
4 4 za godzinę jeździ. Albo 100, to nie wiem.
Świetnie. Nieźle. To co? Odstawiamy sprzęt, prawda?
Tak.
Dzisiaj jest wolna niedziela.
Tak.
Razem spędzamy.
Tak.
Dzisiaj nie ma wypadu.
Jest nawet luz. Widzieliście moje sprzęty? No to zobaczcie, jak mój się John wyściguje w zimie.
No to pokaż wszystkim.
Dlaczego?
No to przyczepa ci nie będzie przeszkadzać. Bez przyczepy. Ty masz wyścigowy John Deere, prawda? Ale palisz gumę.
No, za mało.
Teraz jedź tam w dół do bramy.
Dobra.
No.
Widzieliście, jaki drift?
Chyba jak komuś się podobało, to co?
To dajcie łapkę w górę.
Pokaż, zrobisz jeszcze jednego drifta?
Tak. O. Ej,
No i to co?
to jest świetne.
My już się powoli żegnamy i co?
Tak.
Zaproś na ostatni drift.
Tak.
To co?
Zapraszam.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Łapa w górę i jazda do przodu, prawda?
Tak.